Hejka. Ogólnie to jest mój pierwszy vlog na tym kanale i popakujemy rzeczy do mojego plecaka, tak. To jest mój plecak. Ja go kupiłam na Zalando. On jest taki piękny. Jakby, ja nie wiem, czy wam się podoba, ale dla mnie on jest przecudowny. Tutaj go wystroiłam przepiękną z najczystsze na obozie i klamrą będę musiała zdjąć, ale to nie jest klamry, nawet dopiero teraz to zauważyłam. Ej. Mam tu zeszyt do polskiego, do techniki, do geografii, do biologii, do matematyki, do historii i do angielskiego. Więc muszę teraz spakować. Ogólnie to myślę, że ten rok szkolny, myślę, że będzie jakoś lepszy, tak lepiej się nastawiłam jakoś na niego. Myślę, że też ten rok no, będzie lepszy. Doszli nam nowi uczniowie. Już za rok w siódmej będę miała nowe przedmioty, więc się boję. To już spakowane w tą przegródkę. Teraz taka teczka. W niej są na plastykę bloki, bo u nas trzeba mieć, nie wiem jak u was. Tutaj mam takie farbki, nie wiem jakie to są, ale kupiłam dwa, bo pani się czasami czepia, że złe są, więc kupiłam w tubkach i nie w tubkach. Takie z gąbeczką. Spakujemy sobie tutaj, ale najpierw spakuję te większe, będzie myśleć, okej? A tutaj mamy takie. One są z Action, ja polecam mega farby z Action, bo niby Action, kurde, gównianej jakości. Nie, nie, Action ma mega dobre farby, serio, ja nie żartuję. Tutaj jest jeszcze klej taki, bo do niczego się nie przykleja ten normalny klej, więc musiałam wziąć taki. Tutaj mam piórnik, ale to jest taki na plastykę, wziąłam jakiś stary, wiecie, taki znowu to nie jest mój obecny. No po prostu kredki na plastykę, gdyby były potrzeba, a tutaj nic nie ma. Puste. Po prostu musiałam wziąć kredki, a w tym były, sądzę, że najlepsze kredki. Jezu, ja to wsadzę do szafki, będę miała takie kredki. A to jest mój główny piórnik, jest przepiękny, ja o tym wiem. Masz sobie 15 długopisów, bo kupiłam sobie w Action taką paczkę. A wiadomo, nie mam dzisiaj długopisu. Ania, pożyczysz? Pożyczę, spoko, jakby. Tutaj mamy kosmetyczkę, of course, kosmetyczkę jakby inaczej nie. Mamy w niej wazelinę, mamy w niej chusteczki do higieny, mamy w niej mgiełkę Nike'a i mamy w niej napryszcze, mamy w niej coś na wypadek i mamy w niej plasterki też na wypadek, ale tam coś jest też innego na wypadek, o czym wolę nie mówić. Spakujemy. Czy to jest na to miejsce? To by się to zmieniało, jest miejsce. Ciekawe, jak jest śniadanie jeszcze. Kupiłam sobie jeszcze Tedim, takie wielkie takie. Ja sobie parę spakować do plecaka, of course, że takie. Cztery. Ja schowam do takiej małej przegródki, bo wy chyba nie wiecie, ale on jest taki, że tak się otwiera też. Tu plecaczek jest spakowany. Teraz czas na buty szkolne. One są przepiękne, też na Zalando. No, na Zalando wszystko piękne. Pierwsze to się nie zmieści of course do plecaka, bo to jest za wielkie. Śniadaniówka. Ona jest przepiękna, ale ona jest babyszonkowa. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Ogólnie to jest piękne. Jakby super, super, czekaj, super elephant. Że na szóstą klasę to jest trochę babyszonkowe, ale to jest przepiękne. Ja muszę w Homli to kupiłam. Ogólnie mega. Najpierw na początku jest takie gówno.
Mam. I no tutaj w tym głównie można chować jakieś, wiecie, warzywka sobie tą łyżeczką stąd. Tą łyżeczką stąd można sobie te warzywka jeść. Oczywiście mi się tutaj rozwaliło. Nie prosiłam o to. Coś muszę się w mechanika bawić. O, już nie muszę. Okej. I tutaj mamy takie, no, to jest mega cool. Mega. No i ogólnie fajne jest to, że ten słoń teraz nie ma oka. Ale nie, serio, jest super, ta śniadaniówka jest mega ten, podręczna. Wiesz, nie musisz też jej zawsze nosić do plecaka, bo możesz ją gdzieś powiesić i ona będzie wisieć, bo to jest na wieszak jakby, więc ja ją mogę tak naprawdę powiesić na plecak i choć... No teraz tego nie podniosę, nie? Bo w plecaku jest takie coś fajowe, że tutaj mogę sobie zapiąć, patrzcie, więc to sobie zapinam tu. I to sobie po prostu tak wisi, nie? Poczekaj, bo to mi się zaraz odwisi. No i to sobie tak wisi, ja sobie tak idę tra la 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 i widzicie? Uff, dobra, teraz to odwieszę. Ogólnie nie chcę otwierać tego plecaka. Ja się boję, że coś tam się potłukło. Dobra, wracając, to koniec vloga. Pa!